Tu program w języku polskim na Lwowskiej Fali Radia Niezależni 106,7 FM. Dziś mamy sobotę, 16 stycznia 2016 roku. Na Lwowskiej Fali minęła godzina 11, przed nami jeszcze godzina audycji. I za chwilę, drodzy Państwo, trochę z historii Polski. Świadkiem tej historii, chociaż nie bezpośrednim, a poprzez swoje pokrewieństwo, był dziennikarz Piotr Sobota. I o tym będzie w naszej audycji.
Łączko, łączko, łączko zielona. Łączko, łączko, łączko zielona. Któż się będzie łączko kosił, gdy ja będę szable nosił? Łączko, łączko, łączko zielona.
Przedstawimy Państwu pokrótce wycinek z historii Polski. Dzisiaj zatrzymamy się w Dytiatynie, miejscowości między Haliczem a Podhajcami. Otóż styczeń 1919 roku jest to czas formowania się 13. Pułku, który wyruszył na odsiecz Lwowa w styczniu 1919 roku. 8 lutego 1919 roku pułk wraz z batalionem walczącym o Lwów został przemianowany na 13. Pułk Piechoty. Pod koniec lutego tego samego roku dwie kolejne kompanie w sile około 300 żołnierzy wysłano na front ukraiński. Nadszedł jednak 1920 rok.
Pole, pole, pole szerokie. Pole, pole, pole szerokie. Kto cię pole będzie orał, jak ja będę maszerował? Pole, pole, pole szerokie.
Dzisiejszym naszym rozmówcą jest Piotr Sobota. Jest to osoba, która ma bardzo słynnego krewnego poległego pod Dytiatynem. Jak się ten człowiek nazywał?
Kapitan Franciszek Wątroba, on był dowódcą artylerii w Dytiatynie. Józef Piłsudski tą baterię artylerii nazwał baterią śmierci.
Bitwa pod Dytiatynem nie pozostawiła nikogo przy życiu. I ci ludzie pewnie wiele lat byli zapomniani. Kiedy pan się dowiedział o tym, że jest taki właśnie wujek?
Przede wszystkim chciałem wyjaśnić, że ów wujek po prostu był bratem mojej prababci i w rodzinie krążyła taka legenda, że istnieje jakiś wujek, ale były rozbieżne relacje, że to Katyń, że to być może jakaś bitwa. Nikt do końca nie wiedział, dopóki ja się nie zainteresowałem. Zmusiłem moich przyjaciół z Towarzystwa Miłośników Lwowa z Leżańska, bardzo prężnie ci ludzie działają. Pan prezes Matkowski ma wiele inicjatyw i właśnie dzięki tym ludziom jakoś tak wspólnymi siłami odwiedziliśmy Dytiatyn, złożyliśmy wieńce.
Jak to na wojence ładnie Jak to na wojence ładnie, kiedy ułan z konia spadnie, kiedy ułan z konia spadnie.
Bitwa została stoczona 16 września przez 3. Batalion 13. Pułku Piechoty z dwoma brygadami bolszewickimi. Bitwa zyskała miano polskich Termopili. Odbywała się w ramach ofensywy 6. Armii generała Stanisława Hallera. W Dytiatynie istnieje szczególne miejsce uświęcone bohaterskim czynem oręża polskiego i obficie zroszone krwią 97 żołnierzy 1. Pułku Artylerii Górskiej. Niegdyś istniejącą tam kaplicę i cmentarz wojskowy zniszczyli Sowieci. Pani Wiesława Holik była jedną z inicjatorek renowacji pomnika polskich bohaterów. Walki żołnierzy polskich pod Dytiatynem zostały upamiętnione na grobie nieznanego żołnierza w Warszawie napisem Dytiatyń, 16 września 1920 roku. Właśnie bitwa pod Dytiatynem miała miejsce w tym dniu. W ramach ofensywy 6. Armii generała Stanisława Hallera w Galicji Wschodniej 8. Dywizja Piechoty pułkownika Stanisława Burchard-Bukackiego rozpoczęła natarcie z pozycji nad Dniestrem i Świrżem w kierunku Podhajec. Około godziny 9 rozpoczęła się 8-godzinna bitwa 3. Batalionu zajmującego pozycję na wzgórzu 385, położonego na północny wschód od Dytiatyna. Załamanie się obrony na wzgórzu 385 niosło groźbę rozbicia 16. Batalionu Piechoty. Wobec dużych strat i wyczerpywania się amunicji kapitan Gabryś po naradzie z oficerami wydał rozkaz opuszczenia tego wzgórza. Gdy reszta oddziałów szykowała się do opuszczenia wzgórza numer 385, brygada 8. Dywizji Kawalerii przystąpiła do piątego natarcia, ale było to już popołudnie, godzina 16. Rozgorzała walka wręcz. Zanim Polacy wznowili odwrót, po 15 minutach ruszyła kolejna szarża. Gdy zostały zniszczone ostatnie CKM-y, a bateria górska wyczerpała amunicję, resztki obu kompanii pod naporem kozaków opuściły wzgórze, a następnie podjęły próbę przebicia się do Nosowa nad Złotą Lipą. Na szczycie wzgórza kawaleria otoczyła obsługę baterii. Grupa ta, dowodzona przez kapitana Adama Zająca, który był dowódcą czwartej baterii Pułku Artylerii Górskiej, nie odpowiedziała na wezwanie do kapitulacji. Po zużyciu amunicji w większości poległa w walce wręcz. Kozacy dobili ciężko rannych. Dowództwo pułku z kompanią techniczną bezskutecznie oczekiwało we wsi Gnilcze na dołączenie reszty pododdziałów. W trwającej 6 godzin batalii zginęło 97 żołnierzy z 200-osobowego batalionu. Bój pod Dytiatynem na cały dzień zatrzymał marsz dwóch brygad sowieckich. W Dytiatynie polegli oficerowie kapitan Adam Zając, porucznik Władysław Świebocki oraz kapitan Franciszek Wątroba.
Kto cię wołał legionistą? Kto cię
Czy zachowały się jakieś dokumenty po panu Franciszku Wątrobie?
To bardzo ciekawa historia, ponieważ cały pochód samochodu wyruszył z klasztoru w Bolszowcach i kiedy stałem pod bramą, pod wejściem do klasztoru, ktoś mnie zaczepił, mówi: Piotrek? Ja odwracam głowę, a to mój wujek, z którym widujemy się bardzo rzadko, gdyż odległość tak jakoś wychodzi. Na takich ważnych uroczystościach rodzinnych, no niestety ostatnio tylko pogrzeby nas jakby łączą. Wujek jest ze Świlczy i wujek jest właśnie kustoszem pamięci o Franciszku Wątrobie. Wujek ma i przechowuje Krzyż Virtuti Militari, przechowuje indeks. Właśnie tutaj ciekawostka, że wujek studiował na Uniwersytecie we Lwowie, studiował prawo.
No zapewne są tam podpisy słynnych profesorów lwowskich. Trzeba by było to jeszcze zgłębić. Czy podczas tej uroczystości zapoznał się pan z jakimiś innymi słynnymi osobami?
Byłem tam po trosze prywatnie, no ale jednak dziennikarz zawsze jest dziennikarzem, więc moja rola ograniczała się do tego, że trzymałem mikrofon, a równocześnie robiłem zdjęcia, więc jakby było mało czasu na to, żeby poznawać nowych ludzi.
Czwartą baterię pierwszego pułku artylerii górskiej marszałek Piłsudski nazwał baterią śmierci. Bateria została odznaczona Krzyżem Virtuti Militari. Natomiast miejsce zostało nazwane polskimi Termopilami.
Ułani, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci.
Jak wygląda to miejsce bitwy obecnie? Co tam jest? Jest krzyż, jest tablica i jak tam dotrzeć?
No to jest bardzo trudne miejsce dla zmotoryzowanych. Wiem, że organizatorzy, żeby umożliwić dojazd do miejsca uroczystości, wypożyczyli niejaką równiarkę. To prawdopodobnie ugniatało polną drogę. Jedzie się trudno, jedzie się, jeśli od strony granicy polskiej, to trzeba się kierować na Halicz, później w prawo. Myśmy wyruszyli z Bolszowców, jak już wspomniałem. Drogi są trudne. To są po prostu polne drogi, z których unosi się olbrzymia ilość pyłu. Ja chciałem być tam elegancki, więc garnitur, krawat, jakieś lakierki, na których niestety było tak 8 mm kurzu. Miejsce jest trudno dostępne dla normalnych samochodów i sprzyjała nam pogoda, bo gdyby spadł deszcz, to nie dałoby się tam dojechać. Pytała pani o tablicę i o formę upamiętnienia. Przed wojną była tam kaplica, została wysadzona przez Moskali. Miejsce jest otoczone takim murkiem, jest krzyż, jest taka duża płyta, na której są tablice z nazwiskami poległych. Nie wszystkich. Można było zidentyfikować praktycznie tylko oficerów. Trochę dziwne to miejsce jest, bo ono jest tak w szczerym polu na górce. Towarzystwo Miłośników Lwowa z Leżańska wie, który to numer, więc pozdrawiam chłopaków z Leżańska. Oni naprawdę dużo robią, dużo myślą o Kresach i naprawdę są bardzo kreatywni. Jeszcze raz ukłony dla prezesa Matkowskiego.
Kto był obecny podczas uroczystości składania hołdu poległym żołnierzom pod Dytiatynem?
Najwyższym urzędnikiem państwowym był przedstawiciel prezydenta Dudy, był również z Kijowa pan ambasador Litwin, no był również pan konsul Orlikowski i inni przedstawiciele konsulatu lwowskiego, był pan profesor Andrzej Kunert, szefujący Radzie Ochrony Walki Męczeństwa, a także byli przedstawiciele samorządów ukraińskich. Jeden z samorządowców otrzymał nawet pamiątkowy medal od Rzeczpospolitej, dlatego że bitwa była pewną ofiarą poniesioną na rzecz przegrupowania i uratowania wielkiej części wojsk polsko-ukraińskich, bo tutaj Ataman Petlura, no może trochę zapomniana postać na Ukrainie, może trochę niesprawiedliwie traktowana. Właśnie Ataman Petlura był takim dobrym przykładem współpracy polsko-ukraińskiej i tego, że wspólnymi siłami możemy osiągnąć sukces i to jakby w obecnej sytuacji politycznej jest bardzo ważne, żeby przypominać takie przykłady wspólnego działania i zresztą wróg był ten sam.
Czy byli Polacy ze Stanisławowa bądź z Halicza?
Tak, był autobus Polaków ze Stanisławowa, byli strażacy z Krakowa, byli oczywiście Lwowiacy, pan Adamski z żoną i harcerzami. Wiem, że było dużo autobusów z Polski, między innymi mój wujek, ten, o którym opowiadałem, przyjechał autobusem z wycieczką z Podkarpacia. Były też autobusy ludzi, którzy mieli koszulki czerwone z orłem na piersiach z napisem Gazeta Polska. Naprawdę uroczystość była godna i było wielu gości z całego świata.
Наших героїв, воїнів польського війська і наших січових стрільців.
Relację o uroczystości w Dytiatynie przygotował dla Państwa Piotr Sobota. Jak się okazuje, jego wyjazd do odległej wioski Dytiatyn, nieopodal Halicza, nie był przypadkowy. Bitwę czterokrotnie namalował Jerzy Kossak oraz Wojciech Kossak. Wszystkie te obrazy zaginęły podczas II wojny światowej. Na miejscu pochówku żołnierzy wybudowano kapliczkę ku czci poległych, którą w 1947 roku rozebrano na polecenie władz sowieckich.
O mój rozmarynie, rozwijaj się. O mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się.
A teraz zapraszamy drogich radiosłuchaczy do wysłuchania relacji Piotra Soboty z Dytiatyna.
Cieszę się, że jest tutaj prasa, taka jaka jest.
Senator Łukasz Abgarowicz.
My mamy bardzo wiele do przywrócenia pamięci, zarówno postaci, jak i zdarzeń. Chodziło mi o poszperanie i przywrócenie pamięci narodowej, ponieważ nas pozbawiano tej pamięci. O bardzo wielu osobach, o bardzo wielu zdarzeniach. Poprzednia władza za PRL-u robiła wszystko, żeby zapomnieć, żeby to zniknęło. I w znacznej mierze zniknęło z naszej pamięci. To jest miejsce czynu polskich żołnierzy, którzy wiedzieli, że nie mogą zwyciężyć w tej bitwie, ale na 8 godzin zatrzymali natarcie czerwonych kozaków, najgroźniejszej części armii Budionnego, która szła uderzyć na nieubezpieczone wojska sojusznicze ukraińskiej armii. To jest też dowód braterstwa broni. To jest coś, co nas łączy przy wszystkich rzeczach, które mamy w historii złe.
Konsul Rzeczpospolitej Polskiej, pan Marian Orlikowski. Spotykamy się w dniu, na który Rzeczpospolita czekała 70 lat.
W roku 1947 została zniszczona kaplica, która upamiętniała wydarzenia dytiatyńskie. Pamięć o Dytiatynie nie zginęła, a ludzie tutaj się zbierali od czasu, kiedy Ukraina odzyskała niezależność oficjalnie. Pomnik został przywrócony dopiero w latach 2000.
Pomnik, czyli był tutaj krzyż, który został wcześniej usunięty.
Tak, to znaczy przedtem była kaplica, potem był krzyż. Pamiętajmy o tym, że chodzi o bitwę, która Łączy Polskę i Ukrainę.
Zauważyłem, że ta uroczystość jest naprawdę punktem w historii Polski i Ukrainy, który na pewno będzie łączył, bo Ukraińcy zaczęli zauważać w końcu Petlurę.
Ja nie chcę się teraz wypowiadać jako historyk, tylko jak chcesz spojrzeć na kolegę, przyjaciela, sąsiada dobrze, to znajdziesz jego dobre punkty. Jak będziesz chciał popatrzeć na niego źle, to znajdziesz złe. Przecież każdy człowiek ma wiele stron, każdy kraj, każdy naród.
Ile trwały prace nad upamiętnieniem wspaniałych polskich bohaterów?
Sama budowa jest zawsze najkrótsza.
Profesor Andrzej Kunert, sekretarz Rady Ochrony Pamięci Walk i Męczeństwa.
Starania trwały od ładnych kilku lat. Myśmy się włączyli w ostatnim momencie, bo to była kwestia braku środków finansowych, ale sama budowa poszła naprawdę bardzo szybko.
Jak to miejsce wyglądało, kiedy państwo rozpoczęliście planowanie budowy?
Absolutnie pusta przestrzeń. Nic tutaj nie było. To jest zbudowany nowy polski cmentarz wojenny, który udało się zrobić na kształt no niemalże takiego małego panteonu w tym miejscu. To są drugie polskie Termopile.
Powiedzmy o tym, jak ludzie się jednoczyli wokół tego pomnika, jak wyglądał sam pomysł, idea i wykonanie.
Inicjatywa należała do wymienianej już pani Wiesi Holik i do ojca Grzegorza. Udział konsulatu wspieraliśmy, przyjeżdżaliśmy, finansowaliśmy dojazd na uroczystości.
Nie było zgrzytów w miejscowej społeczności, takich jak chociażby problemy we Lwowie z Domem Polskim, to już taki symbol wręcz.
Ja nie wiem, czy problemy z Domem Polskim we Lwowie to jest symbol czegoś złego w stosunkach polsko-ukraińskich, to znaczy te problemy. I jest to przykład tego, że musimy umieć rozmawiać. Za każdym razem, kiedy umiemy rozmawiać i znajdujemy właściwy język, to jest łatwiej się porozumieć.
Siedział święty Piotr przy bramie, oj rety, czytał se komunikaty z gazety. Wtem ktoś szarpnął bramę złotą, pyta święty klucznik, kto to? Leguny, my z frontu leguny.
Czy ta relacja już gdzieś zabrzmiała w jakimś polskim medium?
To jej premiera w Polskim Radiu Lwów. No i myślę, że to dobry kierunek jest, bo wszystko, co powstało, albo większość zostało wynalezione we Lwowie, czyli zupki w proszku, kamizelka kuloodporna.
Adidasy.
Adidasy? No,
Tak, Adi z Lwowa.
Lampa naftowa, pierwsza operacja przy lampie naftowej.
Jednym słowem wszystko, co najlepsze powstało we Lwowie.
Polacy z Lwowa powinni kultywować tą dobrą tradycję.
Czy nie znacie niebieskiego zwyczaju? Jak leść można bez przepustki do raju? Wiemy, wiemy, lecz tu pustki, więc nas puść choć bez przepustki. Leguny, my biedne leguny. Wiemy, wiemy, lecz tu pustki, więc nas Choć bez przepustki leguny, my biedne leguny.
Ja w ogóle przepraszam słuchaczy za mój głos. To jest po prostu lwowski deszcz, który od 2 dni mnie moczył, a ja uparcie chodziłem w tym deszczu i wydeptywałem swoje ukochane ścieżki mojej najpiękniejszej kobiety, czyli Lwowa. Tutaj niektórzy się oburzą, że Lwów jest mężczyzną. Dla mnie jest kobietą i jestem w nim od dawna zakochany tak po uszy i dlatego tracę głos. Chciałem na koniec tylko życzyć wszystkiego, wszystkiego dobrego moim kochanym lwowiakom i dbajcie o swoje miasto, przypominajcie tym, którzy zapomnieli historii, bo to bardzo ważne, trzeba pamiętać również z miłości. Dziękuję za to, że mogłem gościć w tym cudownym miejscu i na tej cudownej antenie.
Pierw do czyśćca iść musicie w ogonku, tam wybielą was jak płótno na słonku.
Byliśmy już w czyśćcu, byli całkiem nas tam wybielili leguny, my czyste leguny. Byliśmy już w czyśćcu, byli całkiem nas tam wybielili leguny, my czyste leguny.
Więc mi zaraz marsz do piekła sekcjami, niepotrzebny tu ambaras mam z wami.
Byliśmy już nawet w piekle, ale tam gorąco wściekle leguny chcą raju leguny. Byliśmy już nawet w piekle, ale tam gorąco wściekle leguny chcą raju leguny. Miał staruszek w ust wyrzucić tę bandę, że się tak do nieba pchają na grandę. Wąsem ruchał, brodą ruchał, ale się nie udobruchał, leguny czekały leguny. Wąsem ruchał, brodą ruchał, ale się nie udobruchał, leguny czekały leguny. Spostrzegł Pan Bóg, że Piotr Święty coś knowa, więc odezwał się do niego w te słowa.
Bądźże z wiary wpuść ich wietrze, bo pomarzną mi na wietrze leguny, kochane leguny. Bądźże z wiary wpuść ich wietrze, bo pomarzną mi na wietrze leguny, kochane leguny.
I uczynił z nich Piotr Święty załogę i wypłacił im relutum za drogę. A gdy zmorzył sen Piotrusia z aniołkami husia siusia, leguny tańczyły leguny. A gdy zmorzył sen Piotrusia z aniołkami husia siusia, leguny tańczyły leguny.